Hej, witam Was w nowym filmie i zapraszam na ulubieńców kwietnia. Jednocześnie bardzo Was przepraszam, że tak późno przychodzę z tym materiałem, ale praca nad nową stroną sklepu i nowym produktem i przeziębienie, jakie dopadło mnie po majówce, po prostu nie pozwoliły mi nagrywać tego wcześniej i nadal mam zatkany nos, ale już bardzo mi zależy na tym, żeby filmik się pojawił. Mam nadzieję, że nie będziecie tego aż tak słyszeć. W każdym razie mam dla Was 6 fantastycznych perełek minionego miesiąca. 3 z kolorówki i 3 z pielęgnacji, także porówno i jeśli jesteście tym zainteresowani, to oczywiście bez dalszego już przedłużania zapraszam Was do oglądania dalej. Zacznę od pielęgnacji i maseczki nocnej, która totalnie skradła moje serce i którą moja skóra bardzo polubiła. Jest to nowość od marki Youth to the People, a więc wiemy, że produkt jest wegański. Maseczka jest dostępna w Sephorze za około 155 zł i mamy jej tutaj bardzo dużo, bo aż 59 ml. Jest to dosyć specyficzna liczba, bo zazwyczaj producenci to zaokrąglają, a tutaj to mamy nieregularnie, tak dziwnie. No jeszcze się z czymś takim nie spotkałam. W każdym razie, biorąc pod uwagę tę ilość, wydajność i skład, to uważam, że jest to absolutnie słuszna cena. Analizując skład już tak bardziej szczegółowo, to możemy doszukać się dosyć wysoko bardzo fajnie działających substancji. Między innymi znajdziemy olej słonecznikowy, który jest bardzo bogaty w niezbędne, nienasycone kwasy tłuszczowe i witaminę E. Dalej znajdziemy również ekstrakt z kwiatów i pędów opuncji, który jest z kolei bogaty w witaminy A, C, E, B1, B6, w sód, w potas, w magnez, w żelazo, w błonnik i we flawonoidy. Znajdziemy również trzy takie świetnie działające substancje antyoksydacyjne, przeciwutleniające, czyli spowalniające procesy starzenia się skóry i naprawiające uszkodzenia spowodowane czynnikami zewnętrznymi, czyli na przykład promieniowaniem UV. I tymi substancjami są ekstrakt z jagód acai, ekstrakt z goi i ekstrakt z makui. Mamy też taką najskuteczniejszą, ale też najdroższą postać witaminy C, czyli tetraizopalmitynian askorbylu. Jest to substancja, która wykazuje bardzo dużą skuteczność już w niskich stężeniach, między 1 a 3. Jest też bardzo stabilna chemicznie i łatwo ją ogólnie wprowadzić do kosmetyku. No i mamy też witaminę E, czyli tokoferol i witamina E świetnie wzmacnia barierę naskórkową, wzmacnia też naczynia krwionośne, ale świetnie zapobiega też takiej transepidermalnej ucieczce wody ze skóry, czyli hamuje TEWL. Drugim produktem jest tonik do twarzy, który doskonale wyrównuje pH mojej skóry po oczyszczaniu.
I jest to Origins Mega Mushroom. Ja dostałam go w takich dwóch mniejszych buteleczkach, które są już niestety puste, także na dniach muszę udać się do Sephory po pełnowymiarowe opakowanie, które kosztuje między 79 zł a 139 w zależności od pojemności. Tak, zrymowałam. I stosuję go po każdym oczyszczaniu twarzy, zazwyczaj rano i wieczorem, i zauważyłam przede wszystkim, że on świetnie zmiękcza ten martwy naskórek na twarzy i jakby go usuwa, przez co pielęgnacja dalsza mi się po prostu lepiej wchłania. Analizując skład, to powiem Wam, że szczególnie powinny się tym tonikiem zainteresować osoby z cerą tłustą, mieszaną i taką łojotokową, ponieważ bardzo wysoko mamy kompozycję olejków, które są wręcz dedykowane do włączania w kosmetykach przeznaczonych do tego typu cery. Mamy tam olejek z neroli, lawendowy, olejek z paczuli, kadzidłowy, klementynkowy, na pewno też był imbirowy i to chyba i geraniowy. I powiem Wam, że taka kompozycja ma bardzo silne działanie bakteriostatyczne, grzybostatyczne, przeciwzapalne, antyseptyczne i też regulujące wydzielanie gruczołów łojowych. Mamy też dalej w składzie oczywiście te wyciągi z grzybów. Ja doszukałam się dwóch i one faktycznie opisywane są jako substancje przeciwstarzeniowe, antyoksydacyjne, przeciwzapalne, wskazane też dla alergików, aczkolwiek w składzie znajdziemy 3 alkohole imitujące zapachy, które znajdują się na liście potencjalnych alergenów, także osoby wrażliwe na takie sprawy powinny na ten produkt uważać. Myślę też, że nie powinny po niego sięgać kobiety w ciąży, ponieważ mamy tutaj PEGI, mamy też różne konserwanty, no i ten olejek lawendowy ma naprawdę bardzo silne działanie, nawet gdzieś tam w opisach znalazłam, że nie jest wskazany dla kobiet w ciąży, ale reszta powinna się nim zainteresować, bo jego działanie jest naprawdę świetne. Trzecim i ostatnim kosmetykiem z pielęgnacji jest maseczka w płachcie od marki DIZAO. Jest to maseczka ceramidowa. Przyznam Wam się szczerze, że nigdy wcześniej o tej marce nie słyszałam. Dostałam tę maskę będąc na targach beauty w Poznaniu z jakiegoś stoiska przedstawicielskiego i nie mam pojęcia, gdzie mogę ją kupić ponownie, ponieważ bardzo bym chciała, ale nie mogę znaleźć nigdzie informacji w internecie, także jeśli wiecie, gdzie ją dostać, to dajcie mi koniecznie znać. W każdym razie bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła pod względem działania oraz składu, bo skład jest bardzo krótki. Mamy tutaj praktycznie same składniki aktywne plus jakieś tam dwa parabeny, które mi nie przeszkadzają i Wam też nie powinny. Natomiast zrobię na ten temat kiedyś może osobny filmik. Słuchajcie, w masce mamy tylko wodę, aloes, kwas hialuronowy, retinol, czyli witaminę A, ascorbic acid, czyli witaminę C, tokoferol, czyli witaminę E, kolagen, glicerynkę i glikol propylenowy, który też świetnie nawilża i ma właściwości przenikania przez naskórek. Natomiast serum dołączone tutaj, którego jeszcze nie użyłam, ale serum ma chyba jeszcze lepszy skład, bo mamy tutaj ceramidy, mamy złoto, kolagen, kwas hialuronowy, witaminę C, B5, E, glicerynę, no i to w sumie tyle. Więc naprawdę rewelacyjny skład. Co do działania, to ta maseczka bardzo dobrze nawilża, rozświetla i właśnie tak wycisza, uspokaja skórę. Ja robiłam z jej testu chyba Insta Stories i Wam wszystko prezentowałam, także możecie sobie do niego wrócić, na pewno jest gdzieś w wyróżnionych relacjach. Przypuszczam, że nie kosztuje jakichś milionów, a działanie ma naprawdę fantastyczne, także ja na pewno gdzieś postaram się ją dorwać ponownie. Przechodzimy do makijażu i na początek pomadka, o którą bardzo często pytacie, szczególnie na Insta Stories, kiedy gdzieś tam się w niej pojawiam. Jest to Fenty Beauty Mattemoiselle w kolorze Thick. Nie mam jej teraz na ustach, ponieważ myślałam, że ją nakładam, ale przez przypadek sięgnęłam po inny odcień. W każdym razie, pomimo mojej miłości do błyszczyków i pomadek takich z satynowym wykończeniem, to faktycznie po te wracam regularnie. Gdzieś tam polubiłam się z tym kolorem i formułą. Jest to pomadka, którą bardzo komfortowo nosi się pomimo matowego wykończenia. Długo się utrzymuje i ładnie zjada. Wiecie, chodzi o to, że po posiłku nie zostaje mi jakaś taka rzucająca się w oczy plama po środku, tylko nawet kiedy nie mam w ciągu dnia czasu na poprawki, to wiem, że ona schodząc wygląda po prostu przyzwoicie. Ma też fajną cenę, bo 82 zł, jest dostępna oczywiście na wyłączność w perfumeriach Sephora, także jeśli szukacie takiej pomadki w odcieniu brudnego różu, bo ona, nie pokazałam Wam, właśnie taki ma, to myślę, że możecie się nią zainteresować. Kolejnym produktem, który chciałabym Wam zarekomendować, jest paletka marki, która do tej pory była dla Was dostępna tylko i wyłącznie online, natomiast od niedawna możecie ją już zakupić stacjonarnie w perfumeriach Sephora i mówię tutaj oczywiście o marce Hourglass. W tej paletce znajdziecie wszystko, czego potrzebujecie do wykończenia swojego makijażu i wykonturowania, mimo że nie ma w niej bronzera, ale przypominam, że w panujących trendach stawiamy na rozświetlenie i bardziej gramy i bawimy się światłem, a odpuszczamy takie ostre konturowanie, także bronzer możemy sobie darować. I to jest też świetne rozwiązanie na nadchodzący czas, kiedy więcej podróżujemy i chcemy zabierać ze sobą jak najmniejsze produkty, które są właśnie takie kilka w jednym, które zabierają jak najmniej miejsca, ale też mało ważą, żeby po prostu nasz bagaż był też lżejszy. A tutaj mamy trzy produkty w jednym. I pierwszym z nich jest przepiękny puder wykończeniowy o takim rozświetlającym wykończeniu, nadający takiego zdrowego, ładnego blasku skórze. Dalej mamy mozaikę z rozświetlacza i różu i tutaj duży plus za odcień różu, ponieważ ja to dosyć często powtarzam, ale nie lubię na sobie róży różowych, ponieważ uważam, że mnie postarzają po prostu, także taki cieplejszy, koralowy róż to jest coś, co ja bardzo lubię. No i rozświetlacz, który ma bardzo uniwersalny odcień i jest niesamowicie subtelny na twarzy, po prostu idealny do makijażu dziennego. Jeśli chodzi o opakowanie, to ono jest bardzo solidne. Wzdłuż tej przedniej klapki znajduje się duże lusterko, także to jest coś bardzo pomocnego i praktycznego. No i prezentuje się bardzo luksusowo. Za ten produkt musimy swoje zapłacić, bo aż 279 zł. Natomiast biorąc pod uwagę właśnie tą jakość produktów, przemyślane i solidne opakowanie, które naprawdę można gdzieś tam wrzucić i nie martwić się o to, że coś stanie się temu produktowi, szczególnie właśnie w podróży, to myślę, że warto dać takie pieniążki. Są jeszcze inne odcienie, jest ich przynajmniej 5, także polecam Wam po prostu iść do Sephory i zorientować się, która wersja paletki będzie idealna dla Was. Ostatnio chciałam Wam pokazać najlepszą według mnie maskarę dostępną aktualnie na rynku, która totalnie wyparła mojego dotychczasowego ulubieńca, który też jest dobry, ale nie aż tak, Narsa Climaxa, i jest to Go Big or Go Home od marki Kat Von D. Pierwsze wrażenie z użycia tego produktu zrobiłam Wam na Insta Stories i wydaje mi się, że zrobiliście wtedy niezły obrót w Sephorze, jeśli chodzi o ten tusz, bo mnóstwo z Was mi pisało: wow, jak tusz może coś takiego robić. To są naprawdę sztuczne rzęsy w płynie. Ta szczoteczka jest nylonowa, taka tradycyjna, ale ona tak przepięknie rozdziela rzęsy, wydłuża, pogrubia. Kolor tego tuszu i trwałość to jest coś po prostu idealnego. To jest tusz dla mnie idealny. On mi się nie kruszy, nie odbija w ciągu dnia. No po prostu spełnienie moich marzeń warte każdych pieniędzy. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ulubieńcy Wam się podobali. Jeśli tak, to pamiętajcie o zostawieniu pod filmem kciuków w górę. Dajcie też koniecznie znać w komentarzach pod filmem o Waszych nowych kosmetycznych odkryciach. Na tą chwilę żegnam się z Wami. Dziękuję serdecznie za uwagę i Wasz poświęcony czas. I do zobaczenia oczywiście w kolejnym filmie. Pa, pa!